Cześć, jestem Agnieszka. Witajcie na kanale Krótko o książkach. Dzisiaj chciałabym pogadać trochę o literaturze klasycznej. I zdaję sobie sprawę, że jak ktoś słyszy tylko o Boże, literatura klasyczna, klasyki, nuda, to chciałabym powiedzieć, że absolutnie nie jest to prawda. I oczywiście są nudne klasyki, ja nie będę mówić, że nie, ale tak samo jak są nudne książki literatury współczesnej. Uważam, że literatura klasyczna jest bardzo, bardzo czymś, z czego bardzo dużo możemy my czerpać, która czasami jest bardzo inspirująca, <laughs> czasami niestety troszeczkę dobijająca, bo widzimy, że autorzy mają podobne spostrzeżenia na temat otaczającego nas świata, jakie my mamy, a pisali oni dawno, dawno, dawno temu. I ja czasami tak mam, że jest mi trochę smutno, że tak naprawdę za dużo się nie zmieniło, ale od tego są książki, prawda? Od tego, żeby skłaniać nas do refleksji. I powiem tak, ja wiem, że dużo osób zarzuca klasykom to, że one są pisane w dziwny sposób. Ale tutaj powiem wam szczerze, że to wcale nie jest reguła. Z jednej strony oczywiście trzeba patrzeć na to, że no, zazwyczaj klasyki to są książki starsze, tak, które były pisane ileś, ileś tam lat temu. W związku z czym siłą rzeczy język kiedyś był też inny, no i trzeba to wziąć na poprawkę. Ale są książki, ja czasami osobiście uważam, że fajny jest właśnie taki vibe takiego trochę innego języka, który właśnie nadaje nam taki dziwny, inny nastrój, który już nie towarzyszy nam, jak czytamy literaturę współczesną, ponieważ jest ona pisana językiem współczesnym. I mi się to na przykład bardzo podoba. Ostatnio, w zeszłym roku wydaje mi się, przeczytałam, zrobiłam sobie reread po, nie wiem, po 15 latach pierwszego tomu Moby Dicka. I przecież ta książka jest świetna. Ona ma właśnie dokładnie takie trochę lekkie, jak czytasz to masz takie lekkie poczucie, że to jest stara książka, ale ona ma po prostu w sobie tyle humoru i tyle po prostu wieloznaczności. I powiem szczerze, że ja nie wiem, czy niektóre te żarty w ogóle by dzisiaj przeszły. No nie wiem, mi się na przykład bardzo podobało, więc uważam, że po prostu z literatury trzeba po prostu czerpać. Tyle, ile można, oczywiście bez zmuszania nikogo do niczego. Natomiast chcę podkreślić, że literatura klasyczna, klasyki to są bardzo zróżnicowane książki pod względem treści, pod względem języka, ale w dalszym ciągu uważam, że warto po nie sięgać właśnie z tego powodu, że one niosą ze sobą bardzo dużo po prostu wartości. I tak, i ja wiem, że czasami, ja tak przynajmniej mam, że jest to dla mnie troszeczkę dobijające, bo czytam o jakiejś książce, wiecie, czytam książkę w stylu rok 1984, która była już napisana no kupę lat temu i też w odpowiednim, znaczy w konkretnym ustroju, tak?
I finalnie okazuje się, że te kilkadziesiąt lat później, no to w sumie jesteśmy w bardzo podobnym miejscu. Natomiast to, że to jest troszeczkę depresyjne, wcale nie znaczy, że nie powinniśmy tego czytać. Ja bym powiedziała, że wręcz przeciwnie, powinniśmy i powinniśmy z tego wyciągać wnioski. I ja tych filmików chciałabym zrobić kilka, bo też nie chcę zanudzać tymi klasykami, więc dzisiaj chciałabym porozmawiać o pierwszych trzech książkach. I mianowicie jest to książka Pani Dalloway Virginia Woolf, Doktor Jekyll i Pan Hyde Roberta Louisa Stevensona oraz Frankenstein Mary Shelley. Ja te książki czytałam naprawdę w bardzo różnym rozstrzale czasowym, ponieważ panią Dalloway czytałam naprawdę, ja obstawiam, że to było z 16-17 lat temu, czytałam ją pierwszy raz. Doktora Jekylla i Pana Hyde'a czytałam ze 2 lata temu, a Frankensteina czytałam w styczniu zeszłego roku. Tutaj akurat słuchałam, ale nie ukrywam, że kupiłam sobie książkę, bo po przesłuchaniu audiobooka bardzo mi zależało na tym, żeby tę książkę mieć w papierze. Więc możemy zacząć sobie tak właściwie od pani Dalloway i Virginia Woolf. Ja myślę, że osobom, które właśnie interesują się klasykami, no to nazwisko pani Woolf nie jest obce. Ja niestety przeczytałam tylko panią Dalloway, mam też na półce Falę i tak zbieram się do tego, żeby je podczytać. Ja bardzo Was zachęcam do tego, żeby poczytać troszeczkę, chociażby na Wikipedii, kim była Virginia Woolf, jak wyglądało jej życie, ponieważ jakby to, w jaki sposób to życie wyglądało, miało bardzo duży wpływ na jej właśnie literaturę. I ona była bardzo ciekawą postacią, ale też była bardzo, bardzo smutną postacią. I przynajmniej ja mam wrażenie po przeczytaniu pani Dalloway, że ten smutek gdzieś tam po prostu z tych słów wypływa. Więc naprawdę polecam po prostu zaznajomić się z tym, jaką ona była osobą i no, co się z nią stało, chociaż myślę, że jeżeli słyszeliście o pani Woolf, to już wiecie jak skończyło się jej życie. I teraz tak, jeżeli chodzi o panią Dalloway, to ja tylko zacytuję zdanie, które uwielbiam, ponieważ ono mnie tak wprowadza w tą atmosferę tej książki i to, czego za chwilę się dowiem i to, co za chwilę zobaczę. A mianowicie jest to pierwsze zdanie książki, mianowicie, przepraszam, <laughs> pierwsze zdanie książki. Pani Dalloway powiedziała, że sama kupi kwiaty. Jak ja po prostu to słyszę, to serio <laughs> już wpadam w tą literaturę, w te uczucia, w ten świat. To jest naprawdę coś niespotykanego. Ja wiem, że jest dużo takich książek z charakterystycznym zdaniem, jak chociażby Rebeka, ale ja Rebeki jeszcze nie czytałam, a znam pierwsze zdanie Rebeki, a bardzo bym chciała przeczytać i mam nadzieję, że też przeczytam w tym roku i dam wam znać, co uważam. Natomiast wracając do pani Dalloway, ta książka jest bardzo specyficzna i myślę, że niektórym będzie ciężko się troszeczkę w nią wgryźć, z tego powodu, że ona jest pisana takim Autorka używa takiego zabiegu, który nazywa się strumień świadomości i to oznacza, nie wiem, czy dokładnie jestem w stanie to wytłumaczyć, ponieważ mam wrażenie, że to chyba jednak trzeba przeczytać, żeby to zrozumieć, bo przynajmniej, no nie wiem, ja tak mam. Clue jest takie, że to jest trochę jakbyśmy weszli komuś do głowy i słuchali tego, co się w tej głowie dzieje, a dobrze wiecie, że często nasze myśli skupiają się na różnych kwestiach, na różnych rzeczach i trochę skaczemy i bardzo często, no nie wiem, przynajmniej ja tak mam, <laughs> jak myślę o czymś, to myślę, pojawia się, wiecie, w trakcie tej myśli jakieś słowo klucz albo jakieś uczucie, które przywołuje mi na myśl jakieś inne wspomnienie, wiecie, sprzed iluś tam lat. Myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi, jednak przynajmniej mówię, no mam nadzieję, że nie jest ze mną nic źle. I tutaj jest podobnie i do tego jeszcze my trochę przeskakujemy z osoby na osobę i my słuchamy jakby tego strumienia myśli wielu, może nie wielu, ale no przynajmniej kilku osób. I powiem szczerze, że to, co też jest fascynujące, to to, że akcja tej książki rozgrywa się tylko w ciągu jednego dnia. I to, co mi ogólnie, mnie chwyciło za serce bardzo, to było to, że wiecie, jakbyście wy stanęli sobie obok tego wszystkiego, co się dzieje, to widzicie, że idzie sobie ładna kobieta, mężatka, idzie sobie na rynek, czy tam na jakiś, nie wiem, na starówkę do miasta po to, żeby kupić kwiaty. Więc patrzycie na nią, myślicie sobie, no ładna kobieta, ładnie ubrana, pewnie ma dużo pieniędzy, ma obrączkę, mężatka, pewnie szczęśliwa i tak dalej. Wszystko fajnie. Tylko właśnie o tym jest ta książka, że my wchodzimy w głowę tych wszystkich ludzi, którzy wydają się z pozoru fajni, wiecie, bogaci, czy też no, nawet nie chodzi o rzeczy materialne, ale wyglądający na osoby, które w ogóle nie mają żadnych zmartwień. Wchodzimy im do głowy i my widzimy, że tak naprawdę za tą fasadą dzieją się kompletnie inne rzeczy i ci ludzie potrafią przeżywać największe po prostu dramaty, które nam by do głowy nie przyszły. Ja jestem naprawdę ogromną fanką tej książki i w ogóle jak ją tak wzięłam z półki, to myślę, że chciałabym sobie ją poczytać i myślę, że coś się zanosi na to, że będzie to szybko. Ja tak patrzę i widzę, że jeżeli dobrze czytam, to ta książka była pierwszy raz wydana w 1925 roku i wydaje mi się, że to jest właśnie najbardziej fascynujące w tych książkach, że one w dalszym ciągu po prostu robią ogromne wrażenie i na nas wpływają. Chociaż wiecie, no na przykład ten wspomniany przeze mnie Moby Dick, to jest chyba 1810 rok. Bardzo, nie wiem, mnie to na przykład bardzo skłania do refleksji. Ale dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o panią Dalloway. Ja tutaj jeszcze mogę powiedzieć jedno zdanie, ale myślę, że powiem troszeczkę o tym więcej, ponieważ chodzi za mną ostatnio pomysł, żeby zrobić porównanie książek i ich ekranizacji, ponieważ chciałam wspomnieć o tym, że ogólnie pani Dalloway była inspiracją do napisania książek Godziny, ale niestety nie Ojej, nie pamiętam autora, a już nie będę tutaj grzebać w książkach, bo ta książka stoi mi wysoko na regale. Natomiast ja książkę czytałam niedawno, wydaje mi się, że w zeszłym roku, natomiast film widziałam kilkanaście lat temu. To był film, w którym Nicole Kidman właśnie grała Virginia Woolf i wydaje mi się, że chyba dostała nawet Oscara, ale ogólnie obsada tam była świetna. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych filmów i zrobił na mnie naprawdę ogromne wrażenie. I tam też jednym właśnie z tych kluczowych zdań jest to, że pani Dalloway powiedziała, że sama kupi kwiaty. Bardzo dobry film. Co do książki, myślę, że było gorzej. <laughs> Natomiast może właśnie o tym w szczegółach opowiem troszeczkę później. I teraz rzutem na taśmę możemy sobie przejść do doktora Jekylla i pana Hyde'a, autorstwa pana Stevensona. I tutaj mam też kilka komentarzy na sam początek. Jeżeli nie znacie konceptu doktora Jekylla i pana Hyde'a, to nie szukajcie po internecie, o co tam chodzi. Broń Boże, nie czytajcie opisu z tyłu okładki, tylko weźcie tą książkę i ją przeczytajcie. Ta książka jest dość krótka, ona ma tam, 116 stron, więc to jest, wiecie, to jest tak naprawdę literatura na raz. I to jest klasyczny przykład, że klasyki nie są nudne, bo ja wiem, o co chodzi z doktorem Jekyllem i panem Hyde'em, bo tak jak motyw chociażby Frankensteina, o którym, właściwie potwora Frankensteina, o którym ja zaraz powiem, jest bardzo już utarty w popkulturze i jakby jesteśmy obyci z tym motywem. Dlatego ja tak troszeczkę odkładałam przeczytanie tej książki, bo mówię sobie, ale w sumie ja wiem, o co tam chodzi. I powiem wam, że to był błąd, bo owszem, ja wiem, o co chodzi w tej książce, natomiast jakby to, co ja osobiście przeżywałam, czytając tą książkę, to było coś niespotykanego, bo książka zaczyna się rozmową dwóch dżentelmenów, nie przypomnę sobie imion, przykro mi, którzy dyskutują na temat tego, że pewnego wieczora jeden z nich wraca do domu i widzi bardzo dziwną sytuację, gdzie jakiś mężczyzna, wydaje mi się, że potrąca dziecko i on widzi w tym zachowaniu coś bardzo, bardzo agresywnego. Że tak, dokładnie, przepraszam, niemal zadeptał dziewczynkę i dalej szedł w swoją stronę, nie zważając na wrzask leżącego dziecka. I tutaj jest bardzo dużo takich, wiecie, monologów, gdzie możemy wyciągnąć z nich naprawdę bardzo dużo. I właśnie ten mężczyzna, który był świadkiem tej historii, jego najbardziej uderzyło to, że już nawet on nie że ten mężczyzna, który wykazał się taką gwałtownością, nie tyle zdeptał to dziecko, ale on poszedł dalej i jego to nie obchodziło. I w każdych tych takich, wiecie co, rozmowach czy wymianach zdań przemycane są takie kwestie właśnie związane z, górnolotnie mówiąc, dualizmem ludzkiej natury, czyli z tym, że każdy z nas jest dobry i zły, ale przeważa zawsze w nas coś jedno albo drugie.
I powiem szczerze, że ja lubię zaznaczać w książkach różne rzeczy i dawać znaczniki. Natomiast tutaj to jest znacznik na znaczniku, a w którymś momencie, jak już stwierdziłam, że ja przesadzam, to po prostu wzięłam ołówek i podkreślałam ołówkiem w tej książce. Ja nie pamiętam, kiedy ja cokolwiek podkreślałam ołówkiem w książce. I w ogóle chyba sobie będę musiała kupić nowy egzemplarz, żeby był bardziej reprezentatywny, bo ten jest po prostu wymęczony. I powiem w ten sposób. Ja nigdy w życiu nie sądziłam, że jakby, no wiecie, no jestem dorosłym człowiekiem, mam już swoje spojrzenie na świat. Uważam, że jestem dobrym człowiekiem i nikomu nigdy w życiu nic złego nie zrobiłam, a przynajmniej taką mam nadzieję. Że wiecie, ja mam pojęcie o tym, czym jest dobro, czym jest zło i w ogóle czym jest ludzka natura, ale ta książka otworzyła mi oczy, że ja wcale tego tak nie wiem. Ostatnim elementem jest list, który napisał doktor Jekyll. I ten list to jest coś, co powinno, wiecie co, być obowiązkowym fragmentem do czytania w szkołach. Bo jest to książka o tym, czym naprawdę jest dobro i zło, czym jest człowiek, co siedzi w człowieku i w jaki sposób, wiecie, podejmuje się decyzję o tym, kim chce się być i jakim człowiekiem chce się być. I uświadamia nam pewną rzecz, że nie ma dobrych albo złych ludzi, tylko są ludzie, którzy walczą w środku o to, żeby być albo dobrymi, albo złymi. Bo to dobro i zło w nas zawsze jest, więc ja powiedziałam, że ja uważam, że jestem dobrym człowiekiem, ale oczywiście, że czasami, nie wiem, mam ochotę zrobić coś, wiecie, nie wiem, być, nie wiem, niemiła dla kogoś, albo zrobić coś komuś na złość i tak dalej, mimo tego, że finalnie tego nie robię, ponieważ są we mnie trochę takie, wiecie, dwie osoby. I nie chcę tutaj się za bardzo rozgadywać, bo uważam, że nie chcę też odbierać frajdy z czytania tej książki. Ja ją naprawdę bardzo mocno polecam. To jest kopalnia po prostu cytatów, które ze mną po prostu zostają, wiecie, do końca życia. I tutaj wam przeczytam chociażby taki jeden fragment, który w ogóle otworzyłam, wiecie, randomowo, bo mówię, tych cytatów jest mnóstwo. I to chociażby jest jeden z nich. Tak się złożyło, że moje studia, w których skłaniałem się mocno ku metafizyce i zagadnieniom mistycznym, doprowadziło mnie w końcu do kwestii owej ponadczasowej wojny pomiędzy mną a mną. Przekleństwem ludzkości był ten nieszczęsny związek, ta nieustanna walka jakże różnych od siebie bliźniąt, w targanym bolesnym konwulsjami łonie człowieczej świadomości, w jaki wszelako sposób można ich było rozdzielić. I z tym Was zostawiam i jeszcze raz podkreślam, jeżeli nie znacie konceptu, albo nawet jeżeli coś Wam się tam tłucze po głowie, ale nie jesteście pewni, to weźcie tę książkę, przeczytajcie, nie czytajcie nic na jej temat, naprawdę, bo z tyłu na okładce jest spoiler, więc ja osobiście nie polecam.
I teraz możemy sobie przejść do ostatniej książki, o której chciałam dzisiaj pogadać, czyli do Frankensteina pani Mary Shelley. I tutaj podejrzewam, że tak jak w przypadku doktora Jekylla Pana Hyde'a, też jakby Frankenstein, a właściwie potwór Frankensteina jest bardzo utarty no ogólnie w kulturze. Natomiast to nie zmienia faktu, że ja tę książkę bardzo, bardzo polecam, bo tutaj wiedzieć, kim jest Frankenstein i jego potwór, jest mniejszym spoilerem, niżeli w przypadku poprzedniej książki, o której mówiłam. Ponieważ książka Frankenstein jest już o wiele dłuższa i ona ma o wiele bardziej w sobie, wiecie, no siłą rzeczy ma o wiele bardziej w sobie więcej treści. I teraz tak, z takich ciekawostek, ja bardzo często, ja przez jakby sporą część swojego życia, jak byłam tam dzieciakiem, to ja myślałam, że właśnie ten potwór ma na imię Frankenstein. A tak nie jest. To jest po prostu potwór Frankensteina, a stworzył go Wiktor Frankenstein, który był lekarzem. Czy tam uczył się na lekarza wtedy, kiedy potwora stworzył. I z takich ciekawostek odnośnie tego, jak w ogóle ta książka powstała, ponieważ ona też jest z 1816, nie, przepraszam. Pomysł na Frankensteina pojawił się w 1816 roku, a nie wiem, kiedy było pierwsze wydanie. Czy tutaj może będzie to pokazane, ponapisane? Nie, bo to jest przedruk. W każdym razie no to nie zmienia faktu, że no to podejrzewam, że były to tam lata 20., 30. XIX wieku, czyli też kawał czasu temu. I w ogóle sam zarys powieści Frankenstein Mary Shelley zrodził się w głowie, ponieważ podróżowała ze swoim mężem i dwoma przyjaciółmi ogólnie po Europie i w pewnym momencie postanowili zrobić sobie takie zawody, że każdy z nich musi napisać jakieś straszne opowiadanie. I każde z nich napisało takie opowiadanie i Mary Shelley właśnie opisała mniej więcej Frankensteina. I po jakimś czasie oczywiście to opowiadanie rozrosło się do formy powieści, którą czytamy do dzisiaj. Mary podróżowała ze swoim mężem, podróżowała z George'em Gordonem Byronem, wydaje mi się, że to był Byron Junior, ale nie będę się tutaj kłócić, i Johnem Williamem Polidori, który akurat mi nic za bardzo nie mówi. I wydawnictwo Vesper zrobiło bardzo fajny zabieg, ponieważ te opowiadania pozostałych trzech osób również są opublikowane na końcu książki. I to było bardzo pozytywne zaskoczenie, bo wiecie, ja mówiłam, że ja słucham audiobooka, więc w audiobooku nie było takiej opcji, a tutaj bardzo się ucieszyłam i jedno opowiadanie podobało mi się mega. I było to właśnie opowiadanie męża Mary Shelley, czyli Percy'ego Bysha Shelley'ego, a w ogóle to jak się kończy, to było <laughs> coś świetnego. W sensie i straszne, ale w sumie to się śmiałam, więc ogólnie polecam.
No i tak, jeżeli chodzi o to, co do samego Frankensteina, no to tak. Mamy sobie Wiktora, który wybywa z domu, jakby ze swojego domu po to, żeby pójść na studia. Oprócz tego no, podróżuje też trochę po Europie, ponieważ takie były tam zwyczaje, że jak kogoś było stać, to trzeba było trochę być obieży światem, żeby poznać kulturę i inne państwa. On się wychowywał z dziewczyną, która została przygarnięta przez jego rodziców, ponieważ zmarli jej rodzice. W każdym razie to była jego taka, wiecie, jakaś dalsza kuzynka. I docelowo już mówiąc, po prostu w ramach pewnego eksperymentu, po studiowaniu wielu, wielu ksiąg i tak dalej, Wiktor tworzy człowieka, tworzy no, pod tego tytułowego potwora z fragmentów ludzkich zwłok i za pomocą energii chyba z pioruna nadaje mu życie, w sensie po prostu go ożywia. I to, co dzieje się później, jest dość przykre, ponieważ jak już ten potwór ożył, to Wiktor się go tak przestraszył, że uciekł i zostawił go samego sobie. W związku z czym potwór, ja mówię potwór, ale ja nie uważam, że to jest dobre określenie. Po prostu odnoszę się do fabuły. No, potwór, który kompletnie, wiecie, on <laughs> nie ma bladego pojęcia, co się dzieje, kim on jest, co tu się stało. Widział na swoje oczy tylko jedną osobę, którą nazywa przez jakiś czas ojcem, w sensie w głowie, bo on przecież ani nie mówi, nie zna języka, jest, wiecie, no, trochę jak dziecko, tak? Zostaje przez tego Wiktora po prostu porzucony, bo Wiktor się go przestraszył. I jakby czytając tę książkę, my czytamy historię z różnej strony, tak? Opowiada nam trochę Wiktor, a później opowiada nam potwór. I powiem w ten sposób. Wiktor po stworzeniu potwora, okej, w pierwszym momencie się go przestraszył, ale on w tym strachu jakby pozostał. Natomiast potwór musiał się chronić, musiał, wiecie, sam o siebie zadbać, musiał sam coś ze sobą zrobić. Wzbudzał strach, ponieważ no, był sklecony z różnych części zwłok, prawda? Więc ludzie się go bali. Zamieszkał w jakimś lesie, żył w jakimś szałasie i tak dalej. Po czym zaczął obserwować i poznał pewną rodzinę, która w tym lesie mieszkała. I powiem tak. Ja mówiłam, że klasyki i ogólnie książki, tak, ale mówimy tutaj w tym przypadku o klasykach w tym filmie, one niosą bardzo różne przesłania. I tutaj jednym z przesłań, które ja odebrałam, było to, że od miłości do nienawiści jest bardzo blisko i jak bardzo może nas zmienić odrzucenie. Ponieważ z tym odrzuceniem mamy tutaj bardzo, bardzo dużo. Bo mówię, potwór, on nie był potworem, on może stał się potworem po jakimś czasie, ale tak naprawdę można to powiedzieć, wiecie, o ludziach, tak? Oni nie muszą być koniecznie skleceni z części zwłok. Ludzie po prostu są źli. Natomiast tutaj widzimy coś, co naprawdę mi złapało za serce, czyli chęć, wiecie, poznawania ludzi, bycia częścią społeczeństwa, bycia kochanym, bycia akceptowanym.
a na końcu odrzuconym, sprawia, że potwór Frankensteina, on chciał ludzi właśnie kochać, chciał z nimi przebywać i tak dalej, ale odrzucenie jest czymś, co naprawdę potrafi człowieka zmienić. I tutaj tego, wiecie, chętnego potwora Frankensteina, który bardzo chciał być z ludźmi, bardzo chciał z nimi przebywać, okazuje się, że po prostu, no wiecie, został odrzucony, został zbluzgany i tak naprawdę zrozumiał, że on tych ludzi, których chciał kochać, on po prostu musi nienawidzić. Już to chyba mówiłam, ale po prostu bardzo mi to siedzi w głowie. I moim zdaniem tutaj potworem nie jest Frankenstein, tylko jego stwórca. I to było naprawdę strasznie przykre. I moim zdaniem w tej książce jest bardzo dużo analogii do relacji Bóg-człowiek i człowiek-Bóg. A właściwie mam wrażenie, że ta książka jest właściwie całą taką analogią. I tutaj też mam pewne spostrzeżenia i żeby nie było, ja tutaj absolutnie nikogo nie chcę obrazić. Ja nie mówię tutaj w kontekście religii, czy w kontekście jakiejś ideologii, czy cokolwiek, po prostu moich spostrzeżeń, które ja mam osobiście jako osoba. I to jedną z analogii jest to, że wiecie, według Biblii no Pan Bóg w pewnym momencie zadecydował, że chce stworzyć człowieka. I to zrobił. I tutaj mamy podobnie. Wiktor zadecydował, że chce stworzyć człowieka, albo stworzenie, tak? I to zrobił. I zarówno jak w przypadku Pana Boga, jak i Wiktora, oni oboje się wycofali. Bo Wiktor jakby no porzucił Frankensteina. I o Panu Bogu myślę, że też można było powiedzieć, że on w pewien sposób porzucił ludzkość, ponieważ no on poszedł, wiecie, sobie do nieba i tam siedzi i tak naprawdę my, nie wiem, na przykład mówimy do niego, a nam odpowiada cisza. I bardzo podobny fragment tego, co ja teraz powiedziałam o tej ciszy, wypływa z ust Frankensteina właśnie w książce. Że on błagał swojego stwórcę, żeby dał mu znak, żeby go pokochał i tak dalej, ale odpowiadała mu cisza. I Wiktor, tak jak już mówiłam, no on się przestraszył tego potwora, ale jakby okej, na początku mógł się przestraszyć, ale no co dalej? Przez całą książkę mam wrażenie, że Wiktor po prostu był przerażony. On nie chciał tego potwora zrozumieć, on nie chciał, wiecie, jakby pojąć i wziąć odpowiedzialności za to, co zrobił. I tutaj też analogią się wydaje pewne zdanie, które ja gdzieś usłyszałam w jakimś filmie albo w serialu, że może, albo w książce, nie pamiętam, że może Bóg siedzi w niebie, bo boi się tego, co sam stworzył. I tutaj, wiecie, nie będę się dalej rozgadywać, bo mogłabym tutaj pół dnia opowiadać, ale przeczytajcie i zwróćcie na to uwagę, czy wam to po prostu czegoś nie przypomina. I tak jak mówię, ja się nie odnoszę tutaj do wiary, ja się odnoszę po prostu do literatury i do tego, wiecie, do Biblii, którą też czytałam zresztą niejednokrotnie, więc mam pojęcie o tym, o czym mówię. I Mnie to na przykład bardzo, bardzo złapało. I w ogóle na samym początku książki jest fragment, który Wam przytoczę, jeżeli nie macie nic przeciwko, Johna Miltona z Raju Utraconego. I brzmi on następująco. Czy cię prosiłem, Stwórco, gdym był gliną, abyś człowieka ze mnie chciał ulepić? Czy cię błagałem, byś mnie wezwał z mroków?
I tak, z takich, wiecie co, rzeczy, które mogą troszeczkę znużyć podczas czytania tej książki, to jest to, że w niej jest dość dużo opisów, wiecie, mokradeł, jezior i tak dalej, jakby opisów natury, które ja osobiście bardzo lubię i mi to w ogóle nie przeszkadza. Natomiast tak sobie myślałam, że właśnie komuś to może przeszkodzić. I z jednej strony ja w dalszym ciągu uważam, że warto to czytać, ponieważ to nadaje pewnej atmosfery i też z drugiej strony ma swoje źródło jakby w historii w ogóle pisania tej książki i tej powieści. Mianowicie Mary Shelley pisała książkę w trakcie podróżowania po Europie, więc ona też przemycała do tej książki rzeczy, które ona sama widziała i uważam, że to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne, że trochę patrzymy jej oczami na to, co się działo, wiecie, tam w 1816 czy 15 roku. Co jest bardzo, bardzo interesujące. A jeżeli ktoś ma trudność, żeby wbić się w tą książkę, to ja bardzo polecam audiobook. Audiobook bardzo mi się podobał i ja naprawdę, wciągnął mnie niesamowicie. I ja słuchałam, nie pamiętam niestety lektora, natomiast ja słuchałam tej książki na BookBeat i ogólnie bardzo polecam BookBeata, bo to jest bardzo fajna aplikacja. Jeżeli ja już czegokolwiek słucham, to właśnie tam. Polecam też te wydanie Vesperu, no ono jest śliczne. Vesper, jeżeli kupujecie książki vesperowskie, to wiecie, że oni mają dedykowane zakładki, przepraszam, to też jest super. I mówię, ten dodatek na samym końcu, czyli resztę opowieści, które brały w tym samozwańczym konkursie udział, to jest super rzecz. I jest też posłowie, które opisuje trochę właśnie historię tego w ogóle, kim była Mary Shelley, kim był jej mąż, ponieważ nie ma co ukrywać, ale w ogóle ich małżeństwo się tam odbyło w atmosferze skandalu, a pan Byron Junior ogólnie był naprawdę też skandaliczną postacią. No i to by było na tyle, tak myślę. Dajcie znać, czy wy czytaliście te książki, dajcie znać, czy macie ochotę przeczytać te książki, czy może ja was zachęciłam. Bardzo, bardzo by mi było miło, jeżeli by się tak zdarzyło. No i tak, i zapraszam Was na moje social media, zapraszam na Spotify, gdzie możecie sobie odcinków przesłuchać. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek, także trzymajcie się ciepło. Cześć!